Jako osoba, która pracuje z osobami LGBT+, jakbyś mogła tutaj troszeczkę w tym momencie pomóc innym osobom, które są otwarte na wszelkiego rodzaju relacje przyjacielskie, koleżeńskie w pracy, czy nie wiem, no może również romantyczne. Jakbyś mogła trochę nas uczulić na to, jakich błędów nie powinniśmy popełniać, bo czasami może nieświadomie sprawiamy dyskomfort tej drugiej stronie. Jak przychodzą do ciebie pacjenci, klienci i opowiadają, to na co zwracają właśnie uwagę, że co osoby heteroseksualne robią nawet nieświadomie osobom właśnie o innej orientacji.
No myślę, że to jest takie dosyć złożone zadanie, bo jednak żyjemy w heteronormatywnym świecie, co znaczy, że większość norm społecznych jest układana pod taki heteroseksualny system. Więc jeżeli sobie sami zaczniemy to dekonstruować i zadawać sobie pytanie, co to dla mnie znaczy, że jestem osobą heteroseksualną, to też wejdziemy w taką grupę świadomych heteryków, którzy właśnie sobie uświadamiają pewien przywilej związany właśnie z tym, że można zawrzeć związek małżeński, że można się starać o dziecko w służbie zdrowia, nawet jeżeli nam się nie udaje, że właśnie możemy jechać na wakacje, trzymać się za ręce i jakby manifestować swoją miłość, bez bycia <laughs> posądzonym o jakiś sposób zbytniej afirmacji, o czym się też często w mediach mówi.
Mhm. Mhm.
Więc zobaczyć, jakby to było, gdyby przełożyć te same schematy i standardy na inne osoby i w ten sposób, nie zakładając cudzej heteroseksualności, na przykład zadawać pytania, nie? Czy ty masz chłopaka, czy dziewczynę, nie?
Mhm.
<laughs> Myślę, że to też jest ciekawe, że są miejsca, gdzie to już jest normą i wręcz dobrą praktyką, a są miejsca, gdzie trzeba w ogóle przepraszać, że się takie pytanie zadaje, tak jakby właśnie zasugerowanie, że ktoś mógłby być osobą homo czy biseksualną, będzie jakąś formą obrazy albo właśnie takiego jakiegoś, tak, jakimś rodzajem przekroczenia, nie?
Mhm. Ujmą jakąś, tak, czymś negatywnym. Mhm.
No jeszcze wracając do coming outu, to właśnie bardzo często zapominamy o tym, że nasze relacje, to nie jesteśmy jak tabula rasa, białe kartki chodzące po ulicach, tylko w sposób, w jaki opowiadamy o naszych rodzinach, o naszych bliskich, o tym, jak spędzamy czas, jest formą coming outu, który też osoby heteroseksualne przechodzą, tylko że to jest dużo bardziej transparentny sposób, bo osoby heteroseksualne zakładają, że wszyscy są heteroseksualni, więc prawdopodobnie jak opowiem, że byłam z mężem na wakacjach, no to to jest praktycznie coś, co jest częścią mojego dnia.
Mhm.
I warto na to zwrócić uwagę, że być może osoba homoseksualna czy biseksualna w naszym towarzystwie będzie nie mówić bezpośrednio o sobie właśnie w roli typu mąż czy żona, ale na przykład partner, partnerka, albo w ogóle osoba, z którą byłam na wakacjach, albo w ogóle nie będą opowiadać o tym aspekcie swojego życia. Więc w takich momentach warto jest też zadbać właśnie o poczucie bezpieczeństwa, nie autować ludzi, pytając, a co ty jesteś lesbijką, że nie opowiadasz o swoich wakacjach, tylko być może w jakiejś prywatnej rozmowie dać sygnał, że jesteśmy otwarci i że możemy o tym rozmawiać.